Cześć czaty, z tej strony Gabor. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o SCP Unity. Z waszej perspektywy weszło może tydzień, może trochę jakby później ogłoszenie na temat SCP Unity na ich Discordzie. Zornor je wysłał, a więc tak. Jakby wam to powiedzieć, SCP Unity Remake zostało anulowane. Zostało anulowane. Ja dowiadując się o tym, ponieważ dowiedziałem się to w momencie jakby wysłania tego ogłoszenia, dosyć mocno się tym jakby zdziwiłem, ale dobra, może przejdźmy do konkretów, nie rzucajmy wszyscy smutami, a więc tak, całość generalnie odbyła się na Discordzie SCP Unity, na Discordzie, który oczywiście macie w opisie. Tam zostało wysłane ogłoszenie przez Zornora, czyli osobę mocno odpowiedzialną za to, w którym mówi, że SCP Unity zostało anulowane, jakby to, co zostało do tego momentu stworzone, sobie istnieje, ale nie będzie dalej jakby wspierane, nie będzie ulegało developmentowi. Jest to spowodowane tym, że około pół roku temu jakby osoba głównie odpowiedzialna za to, czyli Zornor, miał dosyć, zaczęły się takie mocne jakby jego problemy zdrowotne, gdzie to się nasilało i w końcu musiał trafić do szpitala. I to wszystko jakby tak bardzo mocno przeszkodziło w developmencie, jakby chłop no jednak miał problemy zdrowotne, później się one nasiliły, trafił do szpitala, jeszcze do tego wszystko stres, symptomy z całych problemów i po prostu zdrowie mu na to nie pozwalało. W dodatku dużo się działo w jego życiu prywatnym, więc jego decyzja jest taka, że woli jakby zadbać o siebie, woli zadbać o własne zdrowie, co jest całkowicie zrozumiałą sytuacją i życzymy, ja oczywiście, przynajmniej ja, życzę mu jak największego zdrowia, że chłop jednak woli wybrać swoje jakby zdrowie niż development jakiejś gry, więc ja jestem całym sercem za tym. I jakby to jest główną przyczyną tego wszystkiego. Pogorszenie się stanu zdrowotnego, ponadto jakieś zmiany w życiu prywatnym. Oczywiście całe ogłoszenie, jaki serwer Discord macie w opisie, możecie sobie go przeczytać. To były złe wieści, jakby SCP Unity Remake anulowane. Ta gra naprawdę mi jest strasznie żal na serduszku, bo ta gra miała szansę się przebić do jakby takiej, do ludzi, którzy nie wiedzą, czym jest SCP. Naprawdę zapowiadała się super. Ale dobra, ja sobie już posmutałem, jeżeli chcecie, posmutajcie sobie razem ze mną, jeżeli nie, no to zapalcie chociaż może, nie wiem, przysłowiowy znicz w komentarzu, ale jest jakieś dobre wieści.
Kilka osób, które jakby robiło razem z Zornorem SCP Unity Remake, zaczyna sobie nowy projekt, nazywany jest Project Aethon, który będzie krótką, singleplayerową gierką z perspektywy pierwszej osoby, czyli z oczu postaci, jak na przykład Ultimate Edition, czy znaczy Containment Breach zwykły, czy SL. Jest jakby to jest na temat jednego SCP-ka, tak? Będzie to gra bazowana na jednym SCP-ku, który będzie jakby dobrze zrobiony. Nie będzie to limitowane, jakby ograniczane tylko i wyłącznie do horroru. Jest to będzie robione na Unreal Engine, na przykład Unity Remake był robiony na Unity, a to będzie robione na Unrealu. <laughs> Oczywiście oni założyli już sobie swój serwer Discord, do którego za chwilę przejdziemy. Link oczywiście do niego macie w opisie. Wszystkie linki macie w opisie, żebyście jakby mogli kontynuować, jego śledzić projekt. Jeżeli tam są jakieś pytania, jeżeli macie na ten temat, to po prostu wbijcie sobie na ten serwer Discord, tam możecie mieć udzieloną odpowiedź na te pytania. Jest tam specjalny kanał pytania i odpowiedzi, w sensie pytania i zapytania, wiecie, o co chodzi. Jeżeli chodzi o SCP Unity Remake, no to możecie sobie w każdym momencie zapytać Zornora, on ma otwarte DM-y, prywatne wiadomości, więc możecie do niego napisać, może wam odpowie, może nie. No i chłop generalnie pisał, że jest zadowolony, jest dumny przede wszystkim z tego, że udało mu się zgromadzić taką ekipę, takie community wokół tego wszystkiego. Jest dumny, ale no niestety tak to się musiało, znaczy musiało, tak to się niestety skończyło, no życzę jak najlepszego, dziękuję za te wszystkie lata i liczę, że jakby pewne rzeczy będą ciągle jakby wspierane i kontynuowane. Jeszcze takie małe FAQ, którego wy tutaj nie widzicie, zaraz mogę wam je pokazać. O, jeszcze takie pytanie i odpowiedzi. Gra nie będzie otwarta, nie będzie chyba otwarty kod, tak? Z powodów legalności i w ogóle chyba, nie wiem, czy to dobrze tłumaczę. No i będzie hostowana na www.unity.com, w sensie, że ta strona ciągle będzie funkcjonowała. Sprawdźmy sobie, czy ta strona ciągle będzie funkcjonowała, czy ta domena zniknie. Chyba zniknie, tak? Bo jakbyś nie wczytuje mi się, a nie? Coś się wczytuje? Chyba ciągle stoi strona, o ile się nie mylę. Tak, ciągle stoi strona i póki co będzie chyba funkcjonowała. No niestety tak to się skończyło. Przejdźmy sobie jeszcze szybciutko na ten Project Atheon, na ich Discorda. Kilka osób właśnie, które robiło Unity Remake, przeszło tutaj i zaczęli taki własny projekt. Tutaj jest takie rzeczy napisane, takie podstawowe, typu, że Jakby jesteśmy głównie złożeni z tego, co było w Unity Remake, z tego teamu. Zostało ono anulowane w 2021 roku w styczniu. I tak, i oni jeszcze tłumaczą, dlaczego tutaj są, że o, z powodu tego i tego, jakby to przed chwilą wam czytałem i oni generalnie bardzo, tu jest ważny artykuł, jakby podpunkt, w którym jest mówione, Boże, ta muzyka jest za głośno, w którym jest mówione, co oni planują. Planują stworzyć mniejszą i bardziej sfokusowaną na single playerze grę skupioną wokół SCP. Nie będzie to jakby skupione tylko i wyłącznie na horrorze, tylko chcą jakby połączyć ze sobą i te popularne, i mniej popularne SCP-ki w jedną grę. <laughs> Dużą zmianą jest to, że z Unity przejdą sobie na Unreal Engine 4. To jest dosyć duża zmiana, bo to są takie dwa duże silniki. Jakby większość gier, jakie mieliśmy styczność, właśnie było na Unity. Teraz jest to Unreal Engine. Nie wiem, czy to jest dobra zmiana. Wątpię. Znaczy, nie mnie oceniać, to zależy, jakim się lepiej programuje. Ja osobiście uważam, że jakby Unity, bo i SL na nim jest, i sam w sobie Unity Remake był ja na Unity, jak sama w sobie nazwa wskazuje, więc takie jest moje zdanie. Nie wiem też, skąd ta zmiana, może oni bardziej preferują działanie na tym. <laughs> No i tak, no to są wszystkie linki, oczywiście wszystko będziecie mieli w opisie, i ich Patreona, i Discorda, i YouTube'a. Ja zobaczymy, ile wyciągnę, można powiedzieć, pieniędzy z tego filmu. Może jeżeli to będzie wystarczająca kwota, to jakoś ich wesprę na Patreonie. Jeżeli zobaczymy, jaką mają najtańszą kwotę na Patreonie, 2 dolarki, więc uważam, że 2 dolarki da się wyciągnąć z tego filmu i jeżeli się uda, to 2 dolarki im może wpłacę, jakby żeby pokazać takie może malusie wsparcie z mojej strony. Więc jeżeli oglądacie ten film, to wyłączcie adblocka, jeżeli ja coś z niego zarobię, to oczywiście zakupię Patreona u nich i później to jakoś wyślę potwierdzenie tego na kartę społeczności czy coś. W każdym razie tak jak mówiłem, wszystkie linki do tych dwóch serwerów macie w opisie. Tu jeszcze są jakieś kanały pogadankowe i w ogóle zasady, etc. Ten kanał, ten serwer związany właśnie z tym nowym teamem jest bardziej rozwinięty, on ma tutaj więcej jakby kanałów. Więc tak to wygląda. Ja bym jeszcze chciał też tak się wypowiedzieć od siebie, co ja o tym sądzę, ponieważ jakby ja z Unity Remake miałem taką dosyć dużą przygodę, ponieważ pierwsze odcinki z Unity Remake u mnie się pojawiły jakieś 2 lata temu i to była taka seria, która jakoś w pewnym, w mniejszym, większym stopniu napędziła mój kanał, dała mu większego rozgłosu, bo nie było chyba gościa, który robił tą grę na YouTubie, w polskim przynajmniej.
Więc jakby mam jakiś taki może dług wdzięczności w ich stronę. Kontynuując, osobiście uważam, że to jest jakby taka straszna strata dla całej tej społeczności. Jakby ja tak jak mówiłem, uważam, że ta gra miała naprawdę ogromną szansę się przebić. Wizualnie wyglądała super, mechanicznie wyglądała super, jakby z pozoru była bardzo super grą. Ja nie mówię, że z pozoru nie. Miała jakby, przypatrzyć do niej, miała kilka takich wad, jakby, które jakby są ciągle widoczne w takim wczesnym stopniu developingu, ale jakby miała szansę się przebić. Bardzo mi szkoda, że projekt został anulowany. Czy coś z tego wyjdzie? Nie wiem, zobaczymy, czym będzie projekt Aeton, zobaczymy, czym on będzie, po co on będzie, co stworzył, jakby zakładam, że to jest początek developingu, więc może jakieś pierwsze wersje możemy się spodziewać może w kolejnym roku, może pod koniec tego, na pewno jeszcze z pół roku musimy poczekać takiego bazowego, żeby cokolwiek z tego wyciągnąć. Ale też jest pewna strona tego wszystkiego, której nie w każdym może zauważa. Jeżeli jest sobie Unity Remake, który był tworzony na Unity i mniej lub bardziej jest on związany z SL-em, typu ja wiem, że obie gry są robione na tym samym silniku, jakby mieli większą lub mniejszą styczność ze sobą, jednak to samo uniwersum, ten sam silnik jakąś tam więź ze sobą tworzy. Nie chcę nic sugerować, ale jeżeli jakby powodem anulowania jest to, że Zornor, jego problemy zdrowotne z powodu X zrezygnował, okej, kilka osób poszło do tego projektu Aeton, ale bardzo możliwe, że może kilka osób zgłosi się do Huberta i może dołączą do Northwood. Jakby SL może się wiele uczyć od Unity Remake, uważam, pod kilkoma względami. Unity Remake oczywiście kilku rzeczy może się też uczyć od SL-a, żeby to nie było, te gry mogłyby się uzupełniać, ale w tym momencie, jeżeli są osoby, które jakby no inaczej, były w developmencie SCP Unity Remake, to uważam, że w 100% mogły coś fajnego by wprowadzić do Secret Laboratory. Ten sam silnik, jakieś tam wcześniejsze styczności ze sobą, może te dwie jakby gry się może w pewnym stopniu połączą, że kilku osób od nich pójdzie do Northwood i zobaczymy jakieś fajne skutki tego, bo tak jak mówię, SL może się dużo uczyć od Unity Remake. Miejmy nadzieję, bo to by miało taki bardzo, mam nadzieję, mam wrażenie, że fajny wpływ na to wszystko. Więc trzymajmy kciuki, że ktoś się może dołączy do SL-a, bo jakby SL ma duże pole do popisu, tak samo się może przebić, jeżeli chodzi o multiplayer i liczę, że coś z tego więcej wyjdzie. Też trzeba obserwować ten projekt Aeton, I zobaczyć, co z tego wyjdzie. Oczywiście chciałem wam jeszcze przypomnieć, że wszystkie linki macie w opisie do nowego Discorda, do starego Discorda, YouTube'a, Patreona, wszyściutko macie. Ja w 100% wspieram ten projekt, mam nadzieję, że jak najlepiej będzie się rozwijać i trzymam potężne kciuki, bo serce mi się kraja, jak myślę, że to jest koniec Unity Remake. Może jeszcze coś nagram z niego, może coś nie nagram, może jakiegoś streama pożegnalnego zrobimy. W każdym razie, tak jak mówiłem, cały dochód z tego filmu, jeżeli przekroczą $2, pójdzie na albo po prostu ile zarobi, tyle zarobi, resztę dam, resztę dołożę ja, żeby dołożyć tego Patreona. Wszystkie potwierdzenia będziecie mieli na karcie społeczność albo gdzieś na jakimś filmie. W każdym razie tak to wygląda. Proszę o symbolicznego znicza, dołączcie do nowego projektu, wejdźcie na te Discordy, wspierajcie tak jak ja, bo według mnie warto i serce się kraja, jak się nie myśli o Unity Remake. I to było na tyle. Smutne wieści dzisiaj przyszły. Znaczy dzisiaj, to już było wiadome z waszej perspektywy pewnie sprzed kilku dni, ale z mojej perspektywy też kilka dni minęło, bo 3 dni, ja to nagrałem 26, info było 23, więc też jest to smutna informacja. Ja może coś tam pogadam z Hubertem prywatnie i się dowiem, w każdym razie tak to wygląda. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, taki informacyjny. Widzimy się w kolejnych i duża strata dla całego naszego fandomu. Do następnego czaciki. Wbijcie na wszystkie sociale, zostawcie łapkę w górę, wbijcie na wszystko, co związane ze SCP Unity. Do następnego czaty. Hejka.